Wszyscy dorośli liczą w głębi ducha, że być może siedzi tu sobie na sali, nie wiem, przyszły Andrzej Wajda, Agnieszka Holland albo inny zdobywca Oscarów. A nawet jeśli nie, przecież wiemy, że większość z was nie zwiąże się z filmem w swojej pracy zawodowej. To cieszy nas to, że rośnie oto nowe pokolenie mądrych, wrażliwych, wymagających widzów, dla których za kilka, kilkanaście lat będzie warto robić coraz lepsze, coraz mądrzejsze, coraz piękniejsze filmy.
Jest pan ekspertem Festiwalu Filmoteki Szkolnej, widział pan te filmy i widzi, rozmawiał pan z autorami, czyli z uczniami e, szkół. Jak pan to podsumowuje, ten program?
To jest genialny program, fantastyczny. Jestem naprawdę w szoku, jak poważne, powa-, poważne tematy ci młodzi ludzie mm, dotykają. Spotkamy się z młodymi ludźmi, którzy nie są w stanie się inaczej wyrazić, jako przez obraz. Nie umieją nawiązać takiej rozmowy. Bardzo, bardzo się wstydzą, ale bardzo dużo mówią o sobie swoim obrazem. To jest niesamowite.
Właściwie bardzo się kłóciliśmy, robiąc ten film, na temat jego interpretacji i cieszymy się, że został dostrzeżony. I zaczynaliśmy od formy, to znaczy chcieliśmy wykorzystać formę, który, z której zrobiony jest ten film, do jakiegoś typu animacji.
A, a jako twórca widzi pan, że jest tutaj również potencjał, żeby ci ludzie rzeczywiście robili filmy w przyszłości?
Oczywiście potencjał zawsze jest. Każdy z nas gdzieś kiedyś coś jakoś zaczynał, ale myślę, że jakby podstawą do tego i podtrzymywaniem w tym jest raczej zachęcanie ich do tego, żeby dalej bawili się w to. Jakby moim zdaniem z zabawy pojawia się spas, pasja, a z pasji pojawia się idea, aby tą pasją dzielić się z innymi.
Robicie filmy w ramach Filmoteki Szkolnej. Powiedzcie, słyszałam, że jest bardzo taki restrykcyjny podział zadań, każdy się zajmuje czym innym.
Ja się zajmuję montowaniem filmów. Najgorsze w tym jest podłożenie muzyki, wycięcie odpowiednich kawałków i złączenie ich w spójną całość.
A ja w filmach właśnie robię tak jakby za aktorkę, no i ta praca jest również bardzo ciężka, gdyż trzeba się wczuć w rolę, przemyśleć ją dokładnie, zinterpretować daną rolę.
Ja jestem reżyserem, kamerzystą i montażystą w jednym.
A jak w ogóle oceniacie ten cały program Filmoteka Szkolna?
Jest on bardzo interesujący. Ludzie z całej Polski spotykają się tutaj w Warszawie, aby pokazać swoje prace, co stworzyli.
Możliwość poznania nowych ludzi, wymiana doświadczeń, no i ogólnie bardzo miło, przyjemnie.
No ja myślę, że właśnie tutaj dużo jest bardzo dobrych filmów, dzięki temu możemy się uczyć, zdobywać nowe pomysły, jak stworzyć nowe filmy. Wymiana wspólnych doświadczeń, podzielenie się swoimi własnymi przeżyciami, przeżyciami dotyczącymi filmu.